Mam taką znajomą, która mieszka dwanaście lat w Anglii i szczerze jej angielski jest średni. Po kilku miesiącach oglądania moich live'ów lepiej sobie radzicie. I teraz napisz twoją pierwszą myśl w komentarzu, co o niej sobie myślisz. Beztalencie, próżniactwo, lekceważenie. Ale wiesz co, to nie do końca jest jej wina. Mhm. Bo ona mówi, Darek, oni mnie nie poprawiają, oni mnie rozumieją. Ja ich rozumiem, więc po co się męczyć? No ale z drugiej strony ostatnio tłumaczyłem jej present perfect. I po dwunastu latach z angielskim załapała od tak. Znasz takie osoby, a może ty masz ten problem, że mieszkasz wiele lat w kraju anglojęzycznym i średnio ci to idzie. Zatrzymaj się. Przeanalizuj, przećwicz sobie to, zrób kilka, kilkanaście przykładów. Zrozum, jak to działa, bo to tak jak z innymi dziedzinami w życiu. Jeden ma predyspozycję do instrumentów i usłyszy coś, od razu potrafi grać, a inny do języków i bez problemu naturalnie kopiuje te schematy językowe. Ale ostatecznie każdy, powtarzam, każdy jest w stanie poprawić swój angielski, dojść do poziomu komunikacji. Tak, czyli mówiąc prosto, każdy jest w stanie nauczyć się angielskiego, dlatego zapraszam po więcej. Cześć!